Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w lutym! W końcu mamy 1 lutego. Ja jestem mega podekscytowana, bo ja zaczynam ten rok w lutym. Dzisiaj mamy 1 stycznia dla mnie. Słuchajcie, styczeń nie był zbyt przychylnym miesiącem. Ogólnie czułam się źle psychicznie, fizycznie, wszystko po prostu było trochę nie tak, więc ja nie psuję sobie tego roku. Dzisiaj zaczynamy. Chodźcie ze mną zacząć wszystkie postanowienia, zmienić troszkę swoje nawyki, nastawienie. Mam dzisiaj piękne słoneczko. Zobaczcie, tutaj już na górze wschodzi. Mamy 8 godzinkę. Dobra, no po 8, już dużo po 8. I ja dzisiaj lecę do pracy. W ogóle Wam nie mówiłam, że ja zmieniłam pracę. Ja w ogóle tu zmieniałam pracę parę razy. Pracuję teraz w takiej pięknej kawiarni. Dzisiaj Wam pokażę, jak to tam wygląda. I naprawdę jestem na razie zadowolona, więc wszystko idzie super, bo luty zaczyna się po prostu wspaniale dla mnie. Kupiłam książkę Atomowe nawyki, pewnie znacie, i ja ją będę czytać po czesku. To jest w ogóle chyba druga książka w życiu, którą ja będę czytać po czesku, więc nie dość, że wylepszymy moje skille w czytaniu i ogólnie w czeskim. Nie mówię, że są złe, ale zawsze można... Ojej, jak poleciały gołębie, zawsze mogłoby być lepiej. Więc kupiłam ją po czesku. Poza tym słyszałam dobre bardzo opinie o tej książce, więc sobie przetestujemy na pewno. No i jestem mega ciekawa, jak mi to wyjdzie, bo chciałam właśnie ograniczyć używanie telefonu przed snem, co jest złe, bo siedzę albo rano, jak wstanę, to na TikToka od razu, wieczorem na TikToka. No już mnie to denerwuje, więc chciałam to zamienić właśnie na czytanie książki i połączyć takie, wiecie, produktywność z czymś pożytecznym. I na przykład wydaje, że mam dosyć dobrze rozwinięte nawyki i jestem taką właśnie osobą, która dużo planuje i robi dużo w ciągu dnia. Nie lubię siedzieć na dupie i nic nie robić, więc zobaczymy, czy coś otworzy mi ta książka, coś mi może jeszcze bardziej podpowie, czy coś się z niej nauczę. No jestem bardzo ciekawa, idziemy właśnie ją odebrać i już dzisiaj w planie wieczorem mam czytać, a nie siedzieć na TikToku. Także chodźcie ze mną. Ja kocham zimę, jak jest słoneczko, od razu humor lepszy, jest pięknie. Bo mój poziom po prostu energii i humoru mega idzie do góry zawsze. Może słyszycie, może nie, ale jestem troszkę przeziębiona, więc no nawet choroba mi nie zepsuje tego humoru. Ja dzisiaj zaczynam 2025 rok i czuję, że to będzie mój rok, także proszę nie zawiedź mnie. Ja się będę starać, nawet jak czasem będzie gorzej, oczywiście to się zawsze zdarza, to będę dla siebie wyrozumiała, tak, to jest mój plan. Ciesz się życiem i baw się i bądź po prostu miła dla samej siebie, tak. Bo czasem o tym zapominam, no. I czasem jesteśmy zbyt krytyczni dla samych siebie, a jednak to my powinniśmy być najważniejsi i powinniśmy podchodzić do siebie z miłością. No, niestety nie jest to zbyt łatwe, ale popracujemy nad tym. Popracujemy nad tym w tym roku.
Lecę do domu, bo zimno, a ja jestem chora. Słyszycie to? Ptaki już śpiewają, matko, i ja widziałam jakieś kwiatuszki, które rosły. Ale mnie cieszą takie rzeczy, ja kocham wiosnę i mega się cieszę, że idzie ten etap po prostu ciepełka. Nie, że nie lubię zimy, bo zima też ma swoje uroki, ale jak ja już słyszę ptaszki, jak śpiewają. O mega, nie no super, cieszę się mega. No co, teraz pora na jakieś pyszne, zdrowe śniadanko. Zaraz tutaj coś wymyślimy. Nie będzie dzisiaj żadnego przepisu, bo mam w planach nagrać osobny filmik odnośnie tego, co jem i co tu sobie gotuję w kuchni. Fakt, udało mi się dorwać normalny chleb w Czechach. Yes! No, ja nie wierzę, bez kminu. Zobaczcie, taki wiecie, no o, pyszny jest. Normalny, bez kminu chleb, to jest tak ciężko tu znaleźć, że no, kocham Cię. Jeżeli chodzi właśnie o moje jedzonko, to też jest tutaj taka kwestia, że starałam się liczyć kalorie. To chyba nie jest dla mnie, ja później się fiksuję i w ogóle troszkę mam z tym problem ogólnie z jedzeniem, więc dlatego też styczeń nie był dla mnie najlepszym miesiącem, miałam troszkę problemów, więc postanowiłam przejść na jedzenie intuicyjne i to jest chyba najlepsza rzecz dla mnie, bo ja po prostu nie mam zafiksowania w głowie. Cieszę się tym jedzeniem, cieszę się, że mogę coś ugotować, a nie cały czas liczyć te kalorie, sprawdzać co do grama, wszystko. Nawet gotować mi się nie chciało, jak musiałam to liczyć, bo wiecie, to tyle czasu zajmuje. I ja mam nadzieję, że teraz będzie po prostu tylko super. Ja nie wiem, co mi strzeliło do głowy, żeby znowu liczyć te kalorie. Dla mnie najlepsze jest jedzenie intuicyjne i wtedy ja się cieszę tym, że ja mogę jeść zdrowo, odżywczo i dobrze dla mojego organizmu, więc no bardzo się cieszę i po prostu jak mi kiedyś przyjdzie znowu taki głupi pomysł, żeby zacząć liczyć kalorie, to weźcie mnie, pierdzielnijcie w tą głowę 3 razy, 5 razy, jak nie pójdzie, bo <laughs> to jest najgorsze, co ja mogę robić. I ja ogólnie nie lubię o takich rzeczach mówić, to są dla mnie takie dosyć prywatne sprawy, bo nie ukrywam, jest to jeden z większych moich problemów. Ale chciałam Wam jednak tutaj troszkę zaznaczyć, że będziemy się starać właśnie tak normalnie podejść do tego jedzenia. Może Wam nagram jakieś właśnie moje dni jedzenia intuicyjnie, odżywczo i tak dobrze dla mojego ciała. I tak się postaram na ten luty po prostu być ze sobą w zgodzie i starać się o to, co już mam. No bo nie ukrywam, jestem zdrowym człowiekiem, mam wszystko, co można chcieć i teraz po prostu docenić to. Nie oczekiwać od siebie nie wiadomo czego i cieszyć się życiem i cieszyć się po prostu tym, co już mam. I to też właśnie jest mój cel na ten rok. Bez jakiegoś gonienia za nie wiadomo czym, za jakimiś mega restrykcyjnymi rzeczami, dietami, siłownia, wszystko chcę, ale na spokojnie Z głową balans. Balans to jest <laughs> słowo na ten rok. Więc jeżeli też macie w planach coś zmienić albo zadbać właśnie bardziej od wewnątrz o siebie, to będzie bardzo fajnie, jak zostaniecie tutaj ze mną i będziecie oglądać, jak mi tutaj idzie, jak mi to przebiega. Tak bym chciała właśnie już się otworzyć przed Wami, bo ja czuję, że ja tak troszkę gadam, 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 a tak naprawdę nie otwieram się, a chciałabym troszkę to posunąć i móc, wiecie, Wam dać taką możliwość bardziej mnie poznania. To by było super mieć tutaj na kanale taką społeczność, także oby mi się to udało w tym roku i zapraszam Was do epizodu, nie wiem którego, ale do mojego życia, serial Wiki. Dzień dobry. <laughs> Też kochacie piętki. To jest w ogóle dla mnie najlepsza część chleba. Wiem, że dużo osób tego nie lubi, ale ja kocham piętki. Uwielbiam, mogłam same piętki jeść zawsze. Że tak więc jajeczka to jest w ogóle superfood, kocham je. Orzeszki dla zdrowych tłuszczy, troszkę winogronu, bo ja uwielbiam. I słuchajcie, mam kanapeczki z pesto, które robiłam szyneczką, ogórkiem, humusikiem i rukolą i papryka. Coś tam, <laughs> co znalazłam w lodówce. Smacznie, pysznie. I do mojego śniadanka jeszcze soczek pomarańczowo-grejpfrutowy, bo ja go kupiłam chyba 2 dni temu i już koniecznie trzeba go wypić, także nic się nie zmarnuje. Do takiego śniadanka to idealnie. No dzień dobry, witajcie. <laughs> Wróciłam właśnie z pracy. <laughs> Wcale nie weszłam, nie odłożyłam telefonu, wyszłam, zgasiłam i weszłam jeszcze raz. Przyniosłam sobie jedzonko, bo dostałam na jutro na obiadek. Słuchajcie, kasza, kurczaczek, do tego pomidorki. Ja ogólnie nie lubię pomidorów. Fu, kto je pomidory. Ale już mi zapakowali, to wzięłam, mówię, no dobra, następnym razem im powiem, że nie jem takich rzeczy. Także dzisiaj bardzo fajny dzionek, słuchajcie, mega spoczko było. Wypiłam sobie maczkę, wypiłam sobie szociki takie, ginger shoty na również odporność, bo cały czas smarkam, jestem po prostu chora, a tam jest pełno właśnie takich odpornościowych immunita, jakieś boostery, soczki, wszystko, także super. Właśnie się uczę anatomii i postanowiłam sobie wejść na bieżnię i wykorzystać to, że mam tą możliwość. Siedzę, kminię, uczę się i do tego sobie chodzę. To jest spoko, mega opcja na takie cardio. Ja staram się robić mniej więcej 10-15 tysięcy kroków dziennie, bo jak mam tą możliwość bieżni, to dużo łatwiej mi jest nabijać te kroczki, więc zawsze albo sobie rano chodzę, albo wieczorem i wykorzystuję czasem to, że muszę na kąpie posiedzieć, to sobie to robię tutaj przy bieżni, także to jest fajna opcja. Zostało mi to z pracy zdalnej, także <laughs> wykorzystuję to i bardzo Wam polecam. To też fajnie działa na brzuch, powiem Wam, zawsze idę później do toalety, także jak macie z tym problem, to to też jest fajna opcja na takie podbuzowanie organizmu i rozruszanie go tak. <laughs> Dobra, idę się uczyć, bo o, Nie rozmawiajmy o tym. Moi drodzy, chciałabym Wam pokazać, witajcie w ogóle w kolejnym dniu, co ja sobie tutaj piję za jakieś moje witaminki i tak dalej. Oczywiście siemię lniane z ciepłą wodą rano zawsze pomaga bardzo mi na żołądek, także jak jeszcze ktoś nie zna, to bardzo polecam. I słuchajcie, taki olej. Ostatnio właśnie dostałam od mojej mamy Balance Oil i to jest jakaś taka kuracja 3-miesięczna. Tutaj się 10 ml codziennie rano, no nie musi być rano, ale codziennie każdego dnia po prostu przyjmuję. I to ma jakieś takie uczynki właśnie, żeby wyrównać wszystkie jakieś tam poziomy w organizmie. Jeszcze dokładnie nie wiem, ale moja mama o tym dużo czytała i no stosuje się to 3 miesiące, więc na razie zaczęłam, dopiero zobaczymy. Witaminka D, C też, bo jestem przeziębiona, i siemię, i ten olej, i to w sumie tyle. I tak to staram się przez jedzonko dostarczyć wszystkie witaminy. A i magnez też biorę, bo to też często kobiety zwłaszcza mają jakieś problemy. Ja mam czasem skurcze, więc sobie biorę magnez i staram się też nie pić kawy na czczo. No i to wszystko z takich rzeczy, które ja robię prozdrowotnie, witaminki i tak dalej. Muszę sobie zrobić jeszcze jakieś badania i zobaczyć, czy mam jakieś niedobory, bo chciałabym jednak dosuplementować się w 100%, ale na razie przyjmuję tylko to. Nie jest to dużo, ja już się przyzwyczaiłam, to w ogóle sobie piję codziennie, także... Ale bardzo mi to pomaga. A i jeszcze czasem brałam sobie ashwagandę na uspokojenie, zwłaszcza jak miałam maturę, <laughs> to sobie ją brałam codziennie. Aktualnie czasem jak jestem zestresowana czymś, studiami czy coś, to sobie też biorę wieczorem na przykład na takie wyciszenie. Ona jest bardzo fajna. Z czasem sobie dalej po nią chwytam, ale nie jest to już tak, że brałam ją codziennie, tak jak na przykład w maju, w czerwcu. Dzisiaj na obiadek jakiś burrito bowl, soczek na immunitet, na moje zdrowie, a ten pan ma oczywiście McDonald's. <laughs> Takie różnice w związku też bywają, no. Kusi mnie, kurde, kusi mnie. A jednak taki soczek na immunitet mi się bardzo przyda, a to też jest pyszne. Ostatnio jadłam w Ugo Salaterii pychotka. Słuchajcie, idziemy pierwszy raz na siłkę. W ogóle pierwszy raz w Pradze na siłkę. Ja kiedyś już chodziłam na siłownię, ale zawsze właśnie w moim rodzinnym mieście i nigdy jeszcze nie byłam tutaj w Pradze. Już bardzo dawno chciałam kupić karnet, ale nie dość, że tutaj są bardzo drogie te karnety, to jeszcze jakoś tak nie umiałam się zmotywować, czekałam na jakiś taki czas, nie wiadomo co. Później też miałam sesję na studiach od stycznia, więc to się wszystko tak przedłużało. A że ja dzisiaj zaczynam, no w sumie już 2 dni temu zaczęłam swój nowy rok w lutym, to idziemy na siłownię, kupujemy karnet. Tu jest taka fajna sieciówka. Nie będę porównywać cen, bo to jest chyba 3 razy drożej niż normalnie tutaj, więc to jest troszkę inwestycja w swoje ciało i w siebie, bardzo duża inwestycja, ale bardzo się cieszę. Pójdziemy sobie, ocenimy też tą siłkę, może będzie faktycznie warto wydać więcej pieniążków. Wiem, że jedna siłka, która właśnie kosztuje jeszcze troszkę więcej, ma tam kosmetyki, ma tam wszystko, tak wiecie, nawet chyba Dysona ma.
Jakby wbudowanego w szatnię, więc no to już coś znaczy. Tutaj wydaje mi się, że Dysona nie będzie, ale na pewno będzie to siłka na poziomie, więc też sobie ocenimy ją i zobaczymy. Ale dostałam właśnie polecenie o tej siłce i też jest dużo różnych miejsc w Pradze, gdzie ta siłka się znajduje, więc mamy duży wybór i dużą dostępność, więc to też jest bardzo fajne, bo jak na przykład po pracy będę chciała iść, to mam blisko, z domu też nawet okej, od chłopaka też nawet blisko, więc jest fajnie, jest dużo możliwości, więc ja się zbieram właśnie, ubrałam sobie leginsy, taką bluzę moją do ćwiczeń i zobaczymy, jak to będzie. Zbieramy się, już tutaj sobie spakowałam wodę, mam torbę i co? Idziemy. Jeszcze sobie na szybko zrobimy mojego ulubionego proteinowego shake'a, bo jadłam obiad w pracy, a nie jestem jakoś bardzo głodna, ale to już też było jakiś czas temu, a nie chcę iść nienajedzona i mieć po prostu pusty żołądek do ćwiczeń, więc robimy szybko jakiegoś shake'a. Ja zawsze używam sobie tej odżywki białkowej waniliowej. Dodaję troszeczkę masła orzechowego, zależy jakie mam akurat. Cottage czasem daję skyr. Zależy też jaki mam jogurt, banan oczywiście zawsze i mleko. I to wszystko sobie miksuję i wychodzi mi pyszny shake, mój ulubiony, uwielbiam. No i tu mi wyszedł mój shake, ja go sobie zabieram do butelki w drogę, bo mam jeszcze 15 minut na siłkę, więc w drodze go sobie po prostu na tą siłkę wypiję. I tak teraz zawsze przelać najgorzej, ale dobra, jest okej. Prawie całe, no. Dobra, jest okej, jest git. Nie ma opcji, że wam nie wyjdzie, zawsze pyszny. Kocham. Wiecie, co też jest mega super, że jest 17:30, a jest jeszcze jasno. O matko, jeszcze przed chwilą 16 i było mega ciemno, a teraz już się robi jasno. Jest! Jezu, jak mnie takie rzeczy cieszą, super! Dobra, ja już czuję, że będę miała zakwasy. To już jest troszkę problem teraz. A co dopiero jutro rano? O matko, nie. Na to to ja się nie cieszę najbardziej. Zakwasy, dzień po siłowni, po pół roku wrócenia na siłownię. Albo nawet dłużej. Nie. A więc powiem Wam tak, ogólnie na początku troszkę mnie przytłoczyła ta siłownia. Było strasznie dużo osób i mega jakby coś innego niż ja znam. Wielka sieciówka, pełno typów, pełno ludzi. Tam było chyba 30 bieżni i każda była zajęta. Też jest poniedziałek, godzina 17, więc jakby może faktycznie w tej godzinie jest dużo osób, ale i tak miałam szok na początku, musiałam się trochę ogarnąć, uspokoić. Wiedziałam, co chcę robić, miałam plan treningowy, ja już chodziłam na siłownię, więc to nie powinno być nic trudnego, ale teraz rozumiem osoby, które boją się chodzić na siłownię, jak zaczynają, bo to jest troszkę krępujące, serio. No ale słuchajcie, ja puściłam sobie Pitbulla na słuchawkach i poleciałam z treningiem. Zarąbisty trening zrobiłam.
Nad swoje jakby troszkę, jak już nie miałam siły, to jeszcze starałam się zrobić kolejne powtórzenie, jedno albo dwa, więc nie wiem, czy troszkę nie przesadziłam jak na pierwszy trening, ale też starałam się właśnie robić mniej niż kiedyś, ale ja też teraz nie jestem w formie, więc no nie wiem, ciężko mi stwierdzić. Zobaczymy jutro, jakie będę miała zakwasy. Już mnie ręka boli od trzymania, więc pewnie ciężkie i pewnie duże, a jeszcze jestem przed okresem, więc to w ogóle jest o, najgorszy czas, ale ja i tak się cieszę, słuchajcie, nic mi nie zepsuje tego mojego nastawienia. Słuchaj, ja już to powtarzałam, ja po prostu działam w lutym i w dupie mam to, czy <laughs> boli mnie coś, czy nie, po prostu idziemy, lecimy, działamy. Więc tak, bardzo fajnie, cieszę się, zrobiłam dobry trening, mega po prostu w jednej chwili mnie złapała taka refleksja, że jaka ja jestem szczęśliwa, jak ja ćwiczę. Ja nie ćwiczyłam teraz przez bardzo długi okres czasu i dostałam takiej po prostu euforii przy tych piosenkach, przy tych ćwiczeniach, no jeny, no ja byłam bardzo szczęśliwa, więc ja już wiem, że nie powinnam robić tak długich przerw od ogólnie biegania, ćwiczenia. To samo miałam, jak poszłam biegać po długim czasie. Ja się prawie popłakałam z tego, jak ja się wspaniale czułam, jaką mi to frajdę sprawiło, bo ja naprawdę lubię sport. Ja jestem osobą, która się dużo rusza ogólnie od dziecka, wszystkie sporty, więc ja kocham być w ruchu, kocham po prostu coś ze sobą robić. Więc no, nawet nie sądziłam, że mi aż tak to brakuje. Uświadomiłam sobie, że jest to duży element mojego życia i faktycznie brakuje mi to w codzienności, więc nie mogę znowu tego zaniedbać i muszę po prostu czasem się ruszać, chodzić na tą siłkę, chodzić sobie biegać, tańczyć też bym chciała mega na jakieś tańce zacząć chodzić. No więc o, w tym roku działamy i się nie obijamy. <laughs> Po prostu ja to lubię, ja lubię być w ruchu, więc let's do it. <laughs> Wróciłam właśnie do domciu i jestem padnięta, dosłownie. Ojeju, wykończona po prostu. Słuchajcie, chciałam pożegnać się z Wami. Dziękuję Wam za śledzenie i oglądanie tutaj moich początków nowego roku. I co? Trzymajcie swoje postanowienia. Dużo motywacji Wam życzę do działania i co? Widzimy się niedługo. Buziaczki i zapraszam na kolejne filmy. Pa!